Oj, panie kolego, dzieje się, dzieje się.
No i dobrze, jest na co popatrzeć. <laughs>
Sprzątają, malują w tym Cervantesie, coś się kurczę szykuje.
No to podsłuchałem tam, coś mówi, że jakiś Mendoza jest teraz patronem ich biblioteki?
Że kto? Mendoza? Jaki Mendoza? Gdzie on się tu zmieści? Przecież co, w trójkę będziemy siedzieć?
Ta, bo ja wiem, jakoś tam, panie kolego, damy radę, jakoś damy radę.
Eduardo Mendoza. Eduardo Mendoza. Me dice algo, lo de Eduardo Mendoza me dice algo, de verdad. Yo... Eduardo Mendoza, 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 Mendoza. Claro que me dice algo, me dice mucho. Evidentemente es una broma, eh, porque es imposible en la literatura en español del siglo veinte no, no conocer la obra de Eduardo Mendoza. Una obra eh, que yo me atrevería a calificar, si me puedo atrever a algo, de valiente y despreocupada, de literariamente sin complejos. Eh, sí, una obra sin complejos que va desde eso que han llamado el género ligero y donde el sentido del humor parece ser el eh, hilo que vertebra o que hilvana toda la obra, hasta esa otra faceta eh, que se ha dado en calificar como más seria, eh, iniciada ya en el setenta y cinco con La verdad sobre el caso Savolta, y que creo que justo en su último libro, en estos momentos, eh, Riña de Gatos, Madrid mil novecientos treinta y seis, eh, sigue eh, desarrollándose y evolucionando. Pero bueno, yo no soy eh, ni mucho menos eh, crítico literario, sino un, un lector más. Eh, lo que sí, quizá, es explicar por qué, eh, por qué la biblioteca del Instituto Cervantes de Cracovia eh, se llama eh, Eduardo Mendoza. Eh, si alguien mira en las estanterías de cualquier eh, librería Ya no solo de Cracovia, sino de cualquier ciudad polaca, es imposible no encontrar algún libro de, de Eduardo Mendoza. Ha tenido cuenta con seis traductores que de alguna manera, de alguna manera se encuentran entre los grandes traductores de la literatura hispanohablante al polaco. Con lo cual, yo creo que desde el Instituto Cervantes de Cracovia lo único que podemos es alegrarnos realmente de que eh, nuestra biblioteca, una biblioteca que es de todo el mundo, puesto que es una ciudad, es una biblioteca abierta a todos, a todo, eh, toda la ciudad de Cracovia, eh, tenga, lleve el nombre de Eduardo Mendoza.
Uy, aquí estaba que iba a ordenar todos los libros de Mendoza, pero me he enfrascado en la lectura de, de uno de sus libros. Eh, el Instituto Cervantes de Cracovia está de, de enhorabuena porque su biblioteca va a recibir el nombre de Eduardo Mendoza, que es uno de los autores españoles más, más importantes dentro y fuera de, de su país. Para nosotros es un lujo y un, y un honor que esta biblioteca lleve su nombre. Es un autor muy leído también en Polonia y en él confluyen dos cosas importantes, que es eh, unánimemente aceptado tanto por crítica como por, como por público. Eh, a partir de, de este momento, esta biblioteca se convertirá en biblioteca especializada en la obra y en la bibliografía de, de Eduardo Mendoza, en la que podremos encontrar no solamente sus libros en español, sino libros también traducidos al polaco, bibliografía, estudios sobre Eduardo Mendoza y su obra, artículos de prensa, películas, enlaces de interés, todo lo que queráis. Bienvenido y os esperamos en la biblioteca Eduardo Mendoza.
Bardzo się cieszę, że Eduardo Mendoza będzie patronem Biblioteki Instytutu Cervantesa w Krakowie, dlatego że jest to pisarz, który od bardzo dawna dostarczał mi silnych emocji. Śledziłam jego twórczość zarówno w oryginale, jak i w przekładach, również wypowiedzi Eduardo Mendozy, jakich udzielał w prasie. I tutaj trzeba pamiętać, że Mendoza jest bardzo szczególnym pisarzem, który uwielbia sam sobie zaprzeczać, wprowadzać w błąd dziennikarzy, kierować ich w, w sobie tylko wiadomym kierunku. Tak na przykład przestraszyłam się, kiedy w dziewięćdziesiątym szóstym roku po opublikowaniu lekkiej komedii zadeklarował, że to już jest ostatnia powieść, że już więcej nie napisze, bo albo się wyczerpała po-, formuła powieści, albo się wyczerpały jego możliwości jako pisarza i właściwie na tym mógłby zakończyć. Po czym się okazało, że opublikował książkę następną, już nie wspominał o tym zaplanowanym milczeniu o pisarskiej emeryturze. Natomiast zaczął szokować czytelników innymi deklaracjami. Najpierw twierdził, że jego mistrzem jest Cervantes. Przy okazji następnej powieści, następnej nagrody literackiej, jaką otrzymał, stwierdził, że Cervantes może nie, niekoniecznie, że raczej woli Walta Disneya, a od dziecka utożsamiał się z Goofym, jednym z jego bohaterów.
Dobry, przepraszam, mam do pana jedno pytanie. Czy zna pan może Gurba?
Tak. Jest osobnik bliżej nieokreślony, mm, ścigany listem gończym. Jeżeli go spotkam, to dam panu znać, ok?
Dziękuję bardzo.
Eduardo Mendoza jest pisarzem kompletnym. Przez kompletność rozumiem umiejętności warsztatowe i talent do prowadzenia czytelnika. Potrafi ze swojej prozy wykrzesać takie iskry, że człowiek, który oderwie się nad ranem na przykład od lektury, cały dzień w pracy bywa rozkojarzony, stęskniony, chce tylko wrócić do domu i dokończyć to piękne spotkanie z książką Eduardo Mendozy. Przykładem jego najnowsza książka lada dzień ukaże się na rynku pod tytułem Wyspa Niesłychana.
Dobrze, zna pani Gurba?
Dzień dobry panu uprzejmie. Nie znam takiego pana po imieniu, ale bardzo często przychodzi do mnie taki pan, który kupuje po dziesięć kilo pre- precli, zjada je na miejscu. Ludzie przychodzą, patrzą się dziwnie, no bo to jest jednak bardzo dziwne. Robią zdjęcia. Spotkałam kiedyś pana Krakowiaka, pytałam się go, czy ewentualnie zna, ale stwierdził, że też nie zna takiego pana po imieniu.
Mniej więcej rok po rozpoczęciu pracy w klinice stomatologicznej Torralba, doktora Robertesa Mauricio spotkał w poczekalni dawnego kolegę z klasy, którego nie widział od czasu ukończenia szkoły. Grace Fontaine, coś podobnego.
Dzień dobry, czy zna pan może Gurba?
Nie znam go, nie znam. Nie wiem, co to za facet.
Otrzymałam pierwszą propozycję tłumaczenia powieści Mendozy, którego już wtedy rozpoznawałam jako, jako autora. Była to wówczas jego najnowsza, najświeższa powieść, która ukazała się pod polskim tytułem Przygoda fryzjera damskiego. A po niej przyszła kolej na, na dwie powieści, dwie pozostałe części tejże, tejże trylogii.
To jak się będziemy strzygli?
A może same końcówki byśmy zrobili dzisiaj?
No to zrobimy sobie tak, że odświeżymy linię, nadamy kształtu. Będzie lepiej włos wyglądał i układał się na pewno.
A skąd się pan wziął tutaj w Krakowie?
No to jest taka historia, że ja z Barcelony przyjechałem tutaj. Były tanie bilety do Krakowa i wykupiłem i jestem po prostu. A że Kraków i ludzie mnie tutaj przyjęli. Spodobało mi się tutaj, znalazłem swoje miejsce. Więc zostałem. Ludzie mnie znają z moich strzyżeń, czesania fryzur, koków trwałych i nie tylko innych kompozycji, jak i damskich, tak i męskich. Także po prostu zostałem i chyba będę tutaj, bo ludzie mnie potrzebują.
No, a Barcelona to pełna przygód, Kraków to taki chyba spokojny w porównaniu.
No, na pewno, na pewno jest różnica. Tutaj jest całkiem inaczej, tam jest inaczej. Ale każdy musi znaleźć swoje miejsce. Moje chyba jest tutaj. Tak mi się wydaje.
Druga powieść Mendozy również wpadła mi w ręce przypadkiem. Kilka lat później wracaliśmy z wypadu na narty do Austrii w pięć osób z moim mężem i przyjaciółmi. Była zima, mroźna, śnieżna, czarno-biała, nieprzyjemna. Wracaliśmy bardzo dużym, bardzo wygodnym i bardzo starym Volvo, które niebacznie wcześniej zawieźliśmy do myjni, a po wyjeździe z myjni Volvo odmówiło współpracy, to znaczy silnik psuł się mniej więcej raz na, na godzinę, a, a paliwo, no cóż, palił jakieś dwadzieścia pięć litrów na sto kilometrów. Więc podróż z Austrii do Krakowa trwała znacznie dłużej niż planowaliśmy. Zwykle trwała około dziesięć godzin, tym razem trwała ponad siedemnaście. Było, jak mówię, mroźno, zimno, nieprzyjemnie. Jedna z moich przyjaciółek miała ze sobą powieść Eduarda Mendozy pod tytułem Rok potopu. Powieść, która wbrew tytułowi jest, jej większa część dzieje się latem i jest to powieść bardzo gorąca. Owa przyjaciółka skończyła czytać tę powieść, przekazała ją mnie, ja pochłonęłam ją bardzo szybko, przekazałam trzeciej, trzeciej z nas. I w tej mroźnej austriackiej zimie, czarnoburej, kiedy zatrzymywaliśmy się Stale, żeby napełnić bak, który opróżniał się nieprzyzwoicie szybko. No, ta powieść nabrała zupełnie innego charakteru dzięki poczuciu gorąca płynącego z, z kart, z kart powieści Mendozy. Po siedemnastu godzinach dotarliśmy do Krakowa, panowie byli zziębnięci i wściekli, a my wszystkie trzy panie, po, przeczytawszy tę upalną powieść o miłości, byłyśmy rozgrzane i rozmarzone.
Telefon.
Proszę. Jaki kurba? Tutaj nie ma żadnego gurby. Proszę panią. Wszyscy dzwonią, pytają o gurbę. Jak przyjedzie Mendoza, to on wszystkich załatwi. Kłaniam się pani ślicznie. Do widzenia.